Super, patrzcie, co tu się dzieje. Mikołaj był. A jeszcze możliwe, że będzie okazja z nim porozmawiać w przedszkolu, dlatego pokażę Wam, co naszykowałam tutaj Laurze na suszarze. Gloria ma takie... O, no Gloria musi iść do kontroli, do lekarza. Taki zestaw księżniczkowy. Hej, po czternastej mamy lekarza. Glorcia, trochę jestem niezachwycona, bo... Ech. Gloria. Myślałam, że... Hej. Myśl... A Gloria mówi, hej, myślałam, że dzisiaj e... to wszystko pójdzie po... O, karta rabatowa. E, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, a tu się okazuje, że ciastko korzenne i karta od szóstego do szóstego, czyli rok jest ta karta ważna. I bodajże piętnaście, piętnaście złotych to chyba miało być. Wiecie, chodzi o to, że u, u nas teraz jest tak, że mm, kiedyś było tak, że chodziłam dwa dni w tygodniu do biura, teraz znowu chodzę tak na przemian, y, raczej przez cały tydzień. Tydzień chodzę, tydzień nie chodzę bardziej.
Mamo.
No ale wymieniam się biurkiem i na przykład tak jak teraz miałam iść do biura, ale nie poszłam, a byłam umówiona, że będę, no to jakby wiecie, zrujnowałam cały grafik, na który się umówiłam i mnie to irytuje, że się, że tak jest.
Mam.
No nie, nie lubię tak, jakby to tylko dotyczyło jeszcze rujnowania moich planów, to pół biedy, ale przy okazji jakby zrujnowałam też to co, znaczy zrujnowałam, może nie, ale jak o tym myślę, to właśnie, właśnie tak stresuję.
Dini.
Mm, no, więc mnie to irytuje gdzieś tam, no ale cóż, no co zrobię, jak nic nie zrobię, no po prostu, no nic nie zrobię.
Jajo.
No i jajo.
Da. Kisi. Kiki. Kisi.
Także nie wiem, spróbuję dziś coś ponagrywać. Jak vlogmas to vlogmas, ale właśnie jestem taka
Kiki.
poirytowana jakaś taka to, to, tą sytuacją.
Ki.
No, no nie lubię, jak mi się plany zmieniają. Bo...
Mom.
No.
Mom.
Bam. Znajdziemy coś do picia, zrobię sobie kawę, może jakoś przejdę na, do porządku dziennego.
Um. Um.
Um, ty robisz mamie kawę?
Um.
<laughs> To obsesja machania. No. Chciałam jeszcze powiedzieć, że ta polewa do pierniczków wyszła przegenialna w ogóle, ale nie nagrałam jej. Natomiast wiecie, co zmieszałam?
yy, pianki takie, no właśnie te takie marshmallow. To, to są takie jak jojo, tu są akurat smerfy, widzicie? I ja używam smerfów samych tych żółto-niebieskich. Wyszła mi zielona, bo one się rozpuściły. Więc te pianki, yy, wzięłam białą czekoladę, akurat wtedy chyba miałam dwa paski tej białej czekolady, ale ogólnie wyszło mi za mało tej polewy. I dodałam odrobinę śmietanki. Yy, I zobaczcie, tutaj mam, no to to jest, to jest jeszcze oklejące, natomiast to raczej yy, związało. O, widzicie, jak tu sterczy taka kropelka? To, to nie jest coś, co się zlewa już. Ewentualnie może, mogłabym dać jeszcze mniej śmietanki albo więcej czekolady, ale ta polewa jest taka dobra, ona jest taka świetna, że ja jak, jak nie zapomnę, ale raczej nie zapomnę, to taki przejaw geniuszu z mojej strony był, że co roku już będę robić taką polewę do pierniczków, po prostu jest super. I wszystko się do niej przykleja, trzyma się, jest smaczna, nie chrzęści w zębach, tak jak lukier czasem, jak już wiecie, taki lukier trochę twardy. Super. Także yy, polecam Wam, poeksperymentujcie. Pianki, czekolada i śmietanka, ale tak naprawdę z tym płynem to chyba może być cokolwiek, żeby tylko troszkę to rozrzedzić. No. Hmm. Zobaczcie, założyłam sobie dzisiaj nowe skarpety mikołajkowe. Są mikołajki, są mikołajkowe skarpety. A to papier, którym Gloria się bawi, to jest papier z prezentów. Znaczy nie wiem, czy się jeszcze bawi. Ale jeszcze, jeszcze mu dam chwilę tu poleżeć, zdobić wnętrze. O, a to jest, kurczę, patrzcie, to jest to, co Chester mi odgryzł z buzi. No ale trudno. Odetniemy, może wyrosną jakieś nowe liście i muszę lepiej pilnować, albo ją dać wyżej po prostu, chyba ją dam wyżej, żeby już się nie stresować. Wtedy Chester będzie mógł bardziej swobodnie biegać, bo tak to się go boję puścić yy, i spuszczać z oka, bo po prostu on jest jak błyskawica. Wydaje się Wam, że to jest taka kulka, co ledwo się rusza, a on skacze, biega po prostu. Uff. I w ogóle nie, żebym mu żałowała, ale mi się wydaje, że nasz Chester to jest taki pasi brzuch, on tyle je, po prostu dużo, jak na takiego <laughs> małego stwora, on po prostu tyle je, ja nie wiem. No ale dobrze, niech je, niż chociaż jedna osoba w tym domu ma apetyt. Chociaż przesadzam tak naprawdę, zazwyczaj dziewczyny mają apetyt. I Dawid też nie ma problemu z apetytem. No, w każdym razie Chester dużo je, ale jak nas nie ma, na przykład zostaje on na weekend tutaj, to wtedy mam wrażenie, że mało je. Nie wiem, czy on przy nas, jak jesteśmy, zajada stres, że jesteśmy, a jak nas nie ma, to nie je ze smutku? Nie wiem. Nie wiem.
O, a tam, a tam czeka na mnie pranko do zbierania. Właśnie chyba sobie zrobię dzisiaj listę to do, co dzisiaj chcę zrobić, bo mam, jestem tak rozleziona, że po prostu szok. Pół godziny zajęło mi zrobienie sobie kawy, bo cały czas jakoś tak tu, tam, no wiecie, tak krążę jak duch po prostu po tym domu. No nie wiem, nie umiem się pozbierać. No nic, no tak właśnie to jest, jak mi się plan, plany zrujnują, to później nie umiem wpaść na żadne tory. Dobrze, zrobię sobie może listę, co ja dziś chcę zrobić, to może coś mi z tego wyjdzie. Mocno, pięknie. Brawo, tak. No i strzelamy. O, bam.
Yes.
Tu tylko, tylko króliczek gdzieś poszedł i kotek i piesek. No, poczekaj. Tak.
Ho, ho.
No.
Mom.
No, tu trzymam. I strzał. Pięknie. No i tu kotek byłby uratowany.
Two. Yes.
Tak jest. A tu jest jeszcze... U, drzewo spadło na małe chomiczki czy coś tam. I już uratowane. Tak, a tutaj coś króliczka przygniotło. O, a kto to strzela? Kto to strzela? Brawo. Gdzie masz naboje? Tutaj są naboje. To psztryk. Nie ma.
T.
Nie ma. Kic, kic gdzieś się schował. I kotek, i piesek. Ja nie wiem, gdzie je dałaś, te zwierzaki.
S. C. C. C.
Kic, kic. No gdzie jest kic, kic? Nie mam, ja nie mam. Ty wzięłaś pieska, kotka i króliczka gdzieś wzięłaś. A wiecie, że sobie uświadomiłam, że jeszcze miałam książki dla dziewczyn na, na Mikołaja i zapomniałam je dać. No trudno, będą na jakąś inną okazję. Pod choinkę też mam, ale no nie dam im aż tyle. Pod choinkę po prostu je odłożę na inną okazję. W ogóle jak mowa o książkach, chcę Wam opowiedzieć o tej książce, bo od do jak powstają różne rzeczy, to są historie różnych rzeczy, jak powstają dla dzieci. I ta książka kosztowała, ja ją miałam w koszyku na Allegro za właśnie, nie wiem, albo trzydzieści, albo dwadzieścia osiem w listopadzie, wtedy kiedy robiłam zakupy mniej więcej prezentowe.
I ona mi zniknęła z tego koszyka i od tamtej pory cena tej książki rośnie cały czas. W tej chwili na Allegro nie ma żadnych ofert. Ostatnio jak widziałam ofertę tej książki, była za osiemdziesiąt ileś złotych. Ta książka ma takie recenzje, że po prostu mm, jest tak obecna w tym sezonie świątecznym, że, że bida ją dostać, ale zobaczymy po świętach, czy się pojawi i za ile będzie. Bo jej cena to jest właśnie około trzydzieści złotych. Mm, taka normalna, a przy tych świętach to po prostu widziałam ją nawet za osiemdziesiąt złotych. I, i tak zniknęła, więc y, ktoś i tak ją wziął. No tutaj te niższe ceny to są jakieś inne, widzicie, niesforne zwierzaki. Tutaj aktualnie brak ofert tego produktu. W Empiku też tego nie ma, y, na Allegro też tego nie ma, ale y, zobaczymy. W taniej książce też jej nie ma, bo się skończyła. No, ciekawe. Ale tak czy siak poluję na nią, ale to po świętach na spokojnie ją zdobędę w normalnej cenie. Ech, nie będę cudować teraz. Wróciłyśmy, jest z nami już Laurka. Tutaj chciałam wam pokazać, bo do Laury przyszedł Mikołaj do przedszkola i zobaczcie, jakie fajne rzeczy tutaj dostała. Glorka już jej zakosiła tam trochę paczki, sok i jajo, a w jaju był bubr. Gdzie jest bubr? O, tu jest bubr, zobaczcie. To jest bubr, który gryzie drzewo, tylko że on się jakoś rusza. Tu mu się głowa rusza. Ja nie wiem, czy dobrze to ruszam. No w każdym razie bubr, ta popija sok. No i lekarka, i lekarka kazała nam zostać w domu do piątku i się kurować. Na szczęście nie ma nic za bardzo. Po prostu ten katar, który czasem... Chociaż dzisiaj, dzisiaj kurczę, Glorka gdzieś była bardzo grzeczna. No zobaczymy, jak będzie później, bo to różnie z katarem. Czasami po prostu nie da się żyć. Ej! <laughs> Nie, nie, właśnie powiedziałam Gloria, że jesteś bardzo grzeczna, ona się pluje specjalnie. No oddaj to, daj, przebieramy się. Zobacz, podłoga, ty. O, już nic o tobie nie mówię. Zbóju mały ty. Ty jesteś albo słodziak do bólu, albo zbój do bólu. Chodź, musimy się przebrać. Ej, świetna jest ta książeczka, bo zobaczcie, tu jest... To w ogóle jest takie, tu są okulary trzy D, to jest takie trzy D, jak się założy te okulary. To są takie, e, wiecie, te zadania, że wam się, tu są różne ogólnie zadania, o, ale przydadzą wam się te, widzicie to?
Marchewka rośnie pod wodą?
Ekstra. Marchewka rośnie pod wodą? Nie wiem. Super, tu jest dużo zadań.
Bo chciałem ci powiedzieć, że...
Wow, ale czad. Zobacz, Laura.
Czary Mary?
No, to go idę.
No, odlot, zobaczcie, czekaj, tak, czekajcie, tak to wygląda. Kodowanie na start. To są takie W S I P, tak? W S I P. No, jestem w szoku, jakie fajne. Przynajmniej pierwsze wrażenie super. Ekstra. No, super. Mega mi się podoba. Czekoladki, pierniczki, to, to, to. Ten Mikołaj to fajny jest.
Mm.
O, gotowe.
Ja wiem, jak one się tam wzięły. Bo ja nie miałam. Ale to jest się zdarzyło super.
No fajnie się to składało.
<laughs> Papa.
Dobra, tu dodała trochę zwierząt od siebie.
Papa.
I tutaj zaraz wam pokażę ananasa. Który...
Nas, który wisi na drzewie.
Ananas, który wisi na drzewie.
Mama, ja już to mówiłam. Mama, da. Tu zrobię taką małą dziureczkę, tylko powinno to być. A na trzy? Taki mała na trzy.
A jak ananasy rosną?
Na krzace. Na krzaku.
Na krzakach, ale tak dobrze wygląda na drzewie.
No, hej, to ja. Laura.
Hmm.
No hej.
Powiedz papa, bo to koniec.
Pa, pa. Pa, pa.